Czy łapie się pan za guzik, jak pan widzi kominiarza?
Nie, nie łapię się. No, nie jestem przesądny.
A uważa pan, że kominiarz może przynieść szczęście?
Na pewno.
Nie złapał pan nigdy kominiarza za guzik?
Można się ubrudzić.
Nie przynosi to żadnego szczęścia ani nic.
Łapiesz się za guzik, jak widzisz kominiarza?
Tak, jakoś z przyzwyczajenia.
I jak już się złapiesz za guzik, to co potem robisz?
Szukam pana w okularach. No jak zobaczę, to się puszczam.
I myślisz, że to przynosi szczęście?
Może to był przypadek, a może i szczęście. Mieliśmy mieć klasówkę, pediatria i tak każdy wystraszony i widziałam kominiarza, złapałam się za guzik i pani nie było.
Kominiarz. <laughs> Nie wiem, mi się wydaje, że tak.
Łapiesz się za guzik, jak widzisz kominiarza?
Tak.
I przyniósł ci kiedyś szczęście?
Łapię się. To znaczy, ja wiem, nie miałam pecha w każdym bądź razie.
Taki człowiek idzie sobie cały ubrany na czarno i...
Wywołuje taką, ja wiem, powszechną radość. Na ulicy jak się widzi, to wiele osób się łapie za guzik.
I zauważyłaś, że nie tylko ty jedna, ale...
Tak. I później się szuka ludzi w okularach.
Się szuka pana z brodą.
Jak reagują ludzie na takiego brudnego kominiarza?
Mnie się wydaje, że bardzo dobrze.
Chyba jest to jedyny zawód, kiedy ludzie reagują pozytywnie na brudnego człowieka.
No raczej tak, raczej tak. Jestem już przyzwyczajony do tego. <laughs> Na początku jest to trochę deprymujące. Cóż, jak pierwszy raz na przykład na scenie jak się występuje. Przeważnie chwytanie się za guzik.
Czy pan łapał się za guzik na widok kominiarza?
Tak, za każdym razem.
A łapie się pan teraz za guzik?
Nie. Jak zakonnicę się widzi, to się za guzik łapie kominiarz wtedy.
Oj, ale ja może tak stanę troszeczkę z boku, bo pan strasznie brudny.
Dobrze, tak? Dobrze. No brudny jestem, brudny.
Czy panowie przynoszą szczęście ludziom?
Prawdopodobnie tak. Potrafią ludzie chwytać się za guziki na nasz widok, a w szczególności młode kobiety, które, które studiują, uczą się i uczennice przed wszelkimi egzaminami i kolokwiami proszą o te guziki.
Zawsze się łapię za guzik. Na ulicy i w domu też.
Ktoś stwierdził, że każdy z kominiarzy powinien nosić guziki, ale trudności mamy z zakupieniem tych guzików.
A to są jakieś specjalne guziki?
Nie wiem, czy specjalne, prawdopodobnie tak, jeżeli one przynoszą szczęście.
Czy ja mogę dostać taki guzik od kominiarza?
Tak, oczywiście
Bardzo panu dziękuję i przyniesie mi szczęście.
powinien przynieść.
A pan mi życzy, żeby przyniósł szczęście?
Na pewno, całym sercem.
Historia mówi tak, że dlaczego kominiarz przynosi szczęście. Jechał dziedzic gdzieś załatwić jakąś sprawę i spotkał po drodze kominiarza i sobie tak stwierdził, jeżeli załatwię tą sprawę, to ten człowiek, czyli kominiarz, przyniósł mi szczęście. I tak to się zaczęło.